Zadbaj o zdrowie i kondycję. Wybierz sklep KFD.pl.
Atlas ćwiczeń. Nietypowe rodzaje ćwiczeń. Przyciąganie linki wyciągu do twarzy. Główne mięśnie biorące udział w ćwiczeniu to czworoboczny oraz naramienny akton tylny. Stań twarzą do wyciągu górnego. Złap oburącz linkę połączoną z wyciągiem górnym nachwytem. Wypnij klatkę piersiową do przodu. Weź oddech i zacznij przyciągać linkę w kierunku twarzy, trzymając łokcie wysoko oraz na zewnątrz. W momencie spięcia mięśni grzbietu ściągnij łopatki, zrób wydech i powoli opuść linkę do momentu maksymalnego rozciągnięcia mięśni.
Jeśli masz pytania, uwagi lub sugestie dotyczące tego materiału filmowego, zapraszamy Cię na forum KFD.pl. Link do tematu znajduje się poniżej.